Ja nie uprawiałem jeszcze seksu, ten bąs, jeszcze żadną nie cząst. To byli ludzie, którzy pomogli zmienić moje życie, więc interesuje się co u tak, nich. Tak, pomogli, pomogli. Czyli było ustawione to. Wiesz co, kasiuś? No nie, no pytam. A no ustawione bo... były twoje akcje w jakiś tam Warsaw Shareks na plaży, jak wypierdoliłeś Ambrowi no... albo ruchałeś się z Anastazją. Ja no. się ruchałem z kimś. Tak, z tymi Pierwsze jakimiś tam szlakami. Pierwsze... To było udawane, tak, przyznam. <laughs> ja... Czyli, ale uprawiałeś seks z Anastazją, czy nie? Nie. To, to co, I że wkładasz w nią pindola, seksu. tak? Ja nie uprawiałem jeszcze seksu, ten bąs jeszcze żadną nie cząst. Jeżeli to Was interesuje, czeka na tą wyjątkową jedyną. I tyle, i skończmy. No. Nie, ty wierzyć, komu ci się ja nie. ciągnę, więc no jak Kasiusz, chcesz... stop. Komu? Bzykałeś się na wizji, ty czy nie? Nie, Normalnie Gdzie? czy włożyłeś pindola w, w otwór. A co cię to interesuje? A co ci to no, interesuje, a... czy ja ciągnęłam kamerzyście? To jest <coughs> to samo pytanie. Więc komu ty się, Ja się pytam. Ty mnie się pytasz komu ciągnęłam, ja nie to komu. ja się pytam komu składałeś. Jak my ty, <coughs> my zaatakowały nie chcesz odpowiadać, a na, na poprzednim moim face to face wymagają się do mnie odpowiedzi, czy ciągnęłam kamerzyście, więc teraz ale ja się kładam... wszystko jest pokazane w tam w tych programach no, ale w że Ale wiesz co, łatwo udawać, całować też się można udawać, ruchać też pod kordły, kurwa i nie widzisz czy się z kimś ruchasz czy nie. No więc ja się, no, pytałam, jak się, jak ruch... się nigdy nie ruchałem, czekam na ten w swój pierwszy raz i... Biedna nie. Paulina tyle z tobą była. No, bo to była Ach. miłość, czekaliśmy a. bardzo długo, ale okay. nie wyszło i fajnie, że wiesz. Tego nie zrobiliśmy, bo jednak nie pasowaliśmy do siebie. Okej. Okay. Co miałem zapytać? No? Coś kurde, widzicie mnie zbiło się. Aaaaah! No! Kas już jest zawsze Dziesięć w bo 10 i ty... Kas już nie wie co się dzieje.